Benivan sto dziewiętnaście. To samochód na, na, na bazie vana z homologacją dla czterech osób. Samochód premiera na rynku polskim. Propozycja na dwa tysiące dwudziesty rok. Samochód posiada już nowy silnik z AdBlue o pojemności dwa przecinek trzy litra w dieslu, wzmocniony sto sześćdziesięciokonny, wzmocniony układ hamulcowy na alufelgach, bardzo atrakcyjny z przodu, rzadko spotykany w samochodach tej kategorii, czyli, czyli vanach, świetlik dachowy w części przedniej. Osobiście mnie bardzo ujęło to okno, ponieważ daje bardzo dużo światła wewnątrz pojazdu w czasie podróży. Samochód z homologacją dla czterech osób, do jazdy i, i, i do spania. Zapraszam serdecznie. Stopień elektrycznie wypuszczany. Wspomniany świetlik wcześniej na, w szoferce nad kierowcą i, i pasażerem oraz duże okno dachowe w części sa- salonowej. Stolik bardzo komfort, komfortowy, składany, który, który daje możliwość wyjątkowego, że tak powiem, komfortu w czasie podróży dla osób jadących w tylnej części. Często bywa tak, że, że w tych samochodach ten stolik nie ma tak prostej tej funkcji rozkładania i składania i wtedy rzeczywiście trzeba się przeciskać, żeby, żeby zasiąść pod oknem. Nasi inżynierowie zaprojektowali ten stolik na tym zawiasie, więc w związku z tym proszę zobaczyć, że w tym momencie w miarę wygodnie możemy, możemy usiąść i wsiadać i wysiadać tutaj na, na, na tylnej kanapie. Także tak to wygląda. Mamy jeszcze dolną część tego stolika dla osób, które, które siedzą w szoferce. Także może każdy spożywać tutaj jakiś posiłeczek, posiłek siedzący na, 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 na fotelu pasażera. Cóż dalej? Łazienka, przepraszam, kuchnia dwupalnikowa, zlewozmywak. Odstawimy troszeczkę.
Bardzo proszę. I mamy kompletną kuchnię. kuchnię. Szuflada, sztućce, talerze, jedna, druga. Na dole trzecia taka sama szuflada z cichym domykaniem. Blat roboczy potrafimy powiększyć. Mamy tutaj w tej części. Proszę zobaczyć.
Mhm.
No i generalnie tylko, żeby były chęci do gotowania, także możemy, możemy działać.
Jasne.
Po lewej stronie kamperka łazienka zintegrowana. Mamy system toaletowy firmy Thetford oraz kabinę prysznicową. Łazienka jak na rozmiary samochodu, myślę, że całkiem o przyzwoitych rozmiarach. Nie musimy się składać jakoś wyjątkowo mocno. No i w tylnej części sypialnia z dwoma łóżkami ustawionymi poprzecznie, więc dwie osoby na dole, dwie osoby na górze. A przed jeszcze łóżeczkami, które, które widzimy, znajduje się po lewej stronie lodówka i pod spodem przestrzeń ładunkowa, szafa jeszcze na różnego rodzaju rzeczy, które zabieramy ze sobą w podróż. Oświetlenie L E D owe, energooszczędne, myślę, że, że bardzo atrakcyjne designersko. Po, po, po pierwszych dwóch dniach targów bardzo pochlebne recenzje. Samochód o, o długości sześciu metrów, więc bardzo wygodny do, do podróżowania, do, do, do parkowania w miastach, do, do przemieszczania się po wąskich uliczkach Europy Południowej, powiedzmy Chorwacja, Italia. Stare miasta wiemy, że charakteryzują się bardzo wąskimi drogami, przesmykami. Samochodzik na pewno da dużo uciechy i komfortu. Stoliczek, który mamy w, w części salonowej, możemy łatwo wyczepić ze ściany i zamontować go na zewnątrz kampera. Czyli generalnie jeśli zamontujemy markizę i biwakujemy na dworze, <clears throat> stolik wyciągamy i montujemy tutaj na tym, na tym mocowaniu zewnętrznym. Moskitiera w drzwiach przesuwnych, zabezpieczająca nas przed komarami i różnego rodzaju insektami w godzinach wieczornych. Tutaj mamy Samochód od tyłu dwoje drzwi. Potrafimy otworzyć. Każde drzwi mają okna, jak widać, uchylne, że w godzinach nocnych potrafimy je uchylić, żeby nie było zaduchu, żeby było, był przewiew, wymiana miejsce na butlę gazową. Tutaj mamy różnego rodzaju schowki.
Tu jest ich sporo.
Jest ich sporo, jak widać. No i cała przestrzeń, y, którą możemy wy-, wykorzystać y, na różnego rodzaju y, akcesoria, które zabieramy y, pod łóżkiem, bądź łóżko górne możemy także wykorzystać jako pawlacz.